Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze. Słuchaj! Weźmiesz mi ciągnik, chłopie, i polecisz mi do G S-ów. Kalarepę trzeba, chłopie, przeładować, bo jest nowy transport. Chłopie! Ze Słowacji, chłopie, dwadzieścia pięć ton kalarepy. Także ruszaj mi się. Co? Coś ty do mnie odrzekł? Wasze słowo! I nie tym tonem! Chłopie! Chyba coś ci się grubo pomyliło. Nie do mnie tak. Także lepiej uważaj, bo następnym razem inaczej się to skończy. Także działaj mi i żebyś mi był.